Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię na kanale XaYou Korepetycje Online. Jeśli właśnie szykujesz się do egzaminu ósmoklasisty, to zachęcam Cię do zajrzenia do opisu filmu, ponieważ znajduje się tam link do karty wzorów, z której możesz się w wygodny, łatwy, kolorowy sposób nauczyć każdego wzoru, który potrzebny Ci będzie do egzaminu ósmoklasisty. Natomiast jeżeli masz ochotę rozwiązać cały arkusz z 3 grudnia 2024 z próbnego egzaminu ósmoklasisty, no to zachęcam Cię do obejrzenia całej tej playlisty, ponieważ znajdują się odpowiedzi tam do każdego zadania z tego arkusza. Zadanie szóste. Dana jest nierówność x większe równe minus 3, na którym rysunku poprawnie zaznaczono na osi liczbowej zbiór wszystkich liczb rzeczywistych x spełniających tę nierówność. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Dobra. No i teraz tak, powinieneś kojarzyć te znaczki. Jak je zapamiętać? Jak je skojarzyć? Możesz sobie wyobrazić, że to jest taki krokodylek. Krokodylek, który otwiera paszczę <laughs> w stronę, gdzie jest więcej jedzenia, więcej pożywienia, czyli w stronę większej wartości. No to ktoś by zapytał, dobra, dobra, a co to jest ta kreseczka? Ta kreseczka, ona przypomina trochę znak równości, czyli oprócz tego, że x ma być większy od minus trójki, to może być również równy minus 3, tak? Czyli to jest znaczek większe równe. No to teraz jak spojrzymy sobie na te osie, to które z nich będą nam odpowiadały? Skoro x ma być większy niż minus 3, no to na pewno odpadną te osie, prawda? Bo tutaj mamy zaznaczone kolorem liczby, które są mniejsze niż minus 3. Więc raczej będziemy patrzeć na te odpowiedzi. No i teraz zauważ, że one się różnią tym, że kropeczka jest albo pusta, albo zamalowana. No i teraz możesz to skojarzyć w taki sposób, że jeżeli jest kółeczko puste, to to jest takie kółko, które zostało wymazane przez gumkę od ołówka. To znaczy, że ta minus trójka, ona nie będzie naszym rozwiązaniem. Nie chcemy jej w przedziale, tak? Natomiast jeżeli kółko będzie zakolorowane, to możesz to skojarzyć tutaj z ołóweczkiem, z końcówką ołówka, z rysikiem. I ten rysik, on Ci zamaluje to kółko. To znaczy, że tak, chcę wziąć tą minus trójkę również. Ja ją koloruję. Wrzucam ją do mojego zbioru, który mnie interesuje, tak? Czyli odpowiedzią na to zadanie będzie odpowiedź C, ponieważ chcę, żeby x znajdował się w tym przedziale. Chcę, żeby x był większy od minus 3, ale również równy, tak? Polecam Ci skojarzyć to wszystko z tym ołówkiem. Jeżeli filmik Ci się podobał, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, no i zapraszam do obejrzenia kolejnych.